No cześć, witam Was wszystkich na moim kanale Tarot Empatii, z tej strony Paweł i chciałem zaprosić Was do czytań na styczeń 2022 rok, które się właśnie zaraz pojawią tutaj i będę nagrywał. Oczywiście na początek chciałem Wam podziękować za tutaj obecność na kanale, bo dajecie mi bardzo dużo wsparcia i bardzo dużo takiej fajnej motywacji, aby nagrywać te filmy dla Was. Chciałem Was oczywiście zaprosić do zasubskrybowania kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie, do zostawiania lajków, komentarzy. Oczywiście, jeśli macie ochotę, możecie do mnie napisać na adres mailowy, który się pojawia w dole ekranu. Jeśli ktoś jest zainteresowany na przykład czytaniem indywidualnym, też wszystkie informacje są na temat tego, jak takie czytanie zamówić w opisie pod filmem. Tam jest też link do mojej strony internetowej, na którą Was zapraszam. Możecie sobie tam poczytać różne wpisy na bloga, które zamieszczam. Tam może nie bardzo często, ale w miarę regularnie. Na pewno są to jakieś takie, no dla mnie to są rzeczy, które mnie interesują, tak. I z którymi się z Wami dzielę, także możecie mnie też od tamtej strony zobaczyć i poznać, nie tylko od tych samych rozkładów tutaj. Życzę Wam oczywiście wszystkiego najlepszego w nowym roku. To jest jasne <laughs> chyba i oczywiste, ale tak, życzę Wam wszystkiego najlepszego. I co? Jeszcze raz dziękuję bardzo, że tu ze mną jesteście i zapraszam Was do czytań dla Waszych znaków. Przechodzimy teraz do rozkładu dla Panny. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, o jakich potrzebujemy wiedzieć dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Krótka, bardzo krótki rozkład. Na koniec jeszcze dobiorę kartę z Tarota Kruków jedną.
No dobra, zobaczmy. Najpierw karta wyjścia, początkowa sytuacja. Taka główna energia na początek tego miesiąca, tego roku. Dla Was to jest bardzo piękna karta. Jedna z ciekawszych moim zdaniem w ogóle takich interpretacji szóstki kielichów, która jest taka dla mnie bardzo ważną jakby kartą w talii tarota. Chyba przez to, że porusza taki bardzo psychologiczny, a jednocześnie taki karmiczny aspekt naszego życia. I o tym właśnie opowiada. Bo szóstka kielichów to jest taka karta, która łączy przeszłość z teraźniejszością i w pewnym sensie też oczywiście z przyszłością. To jest karta tego, kim jesteśmy w oparciu o nasze doświadczenia. Przede wszystkim o nasze wychowanie. Gdy byliśmy dziećmi, w jaki sposób byliśmy kształtowani przez otoczenie, a potem też w jakiś sposób przez samych siebie. I ta karta mówi o sumie. O sumie wszystkich doświadczeń z przeszłości i z teraźniejszości, które tworzą jedną wspólną jakość, bardzo mocną. Szóstka kielichów w zależności od tego, obok jakich kart stoi, może być kartą, która mówi o takich trudniejszych aspektach naszej przeszłości, ale sama w sobie jest kartą pewnego świętowania, szczęścia, takiego szczęścia budowanego dzień po dniu, ale którego kumulacja daje takie bardzo fajne efekty. Karta dużej mądrości, ponieważ mówi o tej mądrości, którą jakby kolekcjonujemy przez całe życie. Tak, jako ten zbiór różnych zdarzeń, całej tej wiedzy, którą dodajemy. Tak, dodajemy, dodajemy i dodajemy. W pewnym momencie zaczynamy mieć tego bardzo dużo i to jest ogromna skarbnica, z której możemy czerpać. Ta karta przypomina o tym, że to też od nas zależy. Na ile będziemy czerpać z własnej mądrości, na ile postawimy się właśnie jako w centrum tego naszego życia, jako to drzewo z tymi korzeniami, którego nie jest tak łatwo przewrócić, tak? Ponieważ to, co ma pod spodem, to, co jest ukryte, to, czego nie widać, jest niezwykle potężne. Bardzo fajna karta, bardzo fajna energia na początek. Mówiąca właśnie o takim ogromnym, ukrytym potencjale, o tym, co nosicie w sobie i że ewidentnie to, co bierzecie w przyszły rok, to, co bierzecie ze sobą w przyszły miesiąc, będzie dla was budujące, ale może być ukryte przed innymi na pewno, ale też może być ukryte przed wami. Dobrze, zobaczmy, jakie będzie rozwinięcie tej energii, tak? Co dalej z nią, co się dalej z nią wydarzy. I mamy kolejną kartę takiej trochę nieoczywistości, kartę wisielca.
Powiedziałem, że to jest karta nieoczywistości, bo z jednej strony właśnie ona mówi o takim trwaniu w niewygodnej pozycji, w takim wychodzeniu ze strefy komfortu, może nawet w jakiś sposób zmaganiu się ze swoją obecną sytuacją, ale znowu z drugiej strony to jest zbieranie informacji. Zbieranie informacji w sposób bardzo taki nietypowy, bardzo efektywny też przez to, dający duże pole do popisu dla nas, jako tych ludzi, którzy analizują, tak? Tych podmiotów, które służą do tego, aby analizować, aby syntezować informacje i aby w jakiś sposób kumulować to wszystko w swoim wnętrzu po to, żeby gdy przyjdzie czas, tak jak na tej karcie, rozwinąć te skrzydła i polecieć dalej. Bo ta karta mówi o zatrzymaniu i o spoczynku, ale jakby to nie jest popadnięcie w pasywność, to jest ten moment, gdy my zamykamy się w sobie, żeby nabrać sił, żeby pewne rzeczy przemyśleć, żeby kolejne nasze wybory, kolejne nasze decyzje albo działania były bardziej efektywne. Mamy kartę Wielkich Arkan tutaj, tak, która właśnie mówi o tym ukrytym potencjale. Tak myślę. To może być coś nieoczywistego. Tak jak mówię, coś, do czego być może sami nie do końca zdajecie sobie z tego sprawę. Stąd trochę ten brak komfortu, tak, że te informacje, o których mówiłem przy okazji szóstki kielichów, nie będą czymś jakby dla was na wyciągnięcie ręki. Zastanawiam się, czy to też nie może mówić o tym, o tych aspektach waszego życia. Być może na to, na co macie zwrócić dopiero uwagę, które wy sami pomijacie w jakiś sposób, albo uważacie, że nie za nieistotne. Na przykład. Myślę, że to gdzieś jest mocno jakby zbudowane w waszej psychice i w naszym wnętrzu, bo tak jak powiedziałem, mamy wisielce jako kartę Wielkich Arkan, tak? Które mówię o tym wielkim potencjale, ale mamy też szóstkę kielichów, która dla mnie przynajmniej jest, gdybym miał wybrać z całej talii małych arkan jedną kartę i miałbym ją trochę awansować <laughs> znaczy do pozycji Wielkich Arkan, to tą kartą byłaby szóstka kielichów. Ja nie mam jakby co do tego przynajmniej żadnej wątpliwości. Okej, zobaczmy w takim razie, co będzie wyzwaniem dla was tutaj. Podjęcie decyzji, może trochę niekonwencjonalnej, może takiej decyzji, która trochę tak się zapali jak płomień świecy, tak, bo jak ta odpalona zapałka nagle. Myślę, że wyjście z tego momentu spoczynku, z tego momentu introspekcji, jakiegoś takiego zamknięcia, zawahania, w którym trwacie i przejście do czystej działalności, do czystej aktywności, bo jakby paź buław to jest taki głód przygód, głód zabawy, chęć wchodzenia we wszelkie inicjacje, inicjowanie różnych rzeczy w swoim życiu i pojawiło wam się jako wyzwanie Pierwsza rzecz jest taka, że może nie jesteście na to jeszcze gotowi. Może to jeszcze nie jest ten czas, może nie wszystko się ułożyło, tak? Nie popędzajcie siebie. To jest jakby, to na pewno nie należy siebie popędzać w tym stanie, w którym się jest, bo to właśnie często jest takim naszym, tak myślę, naszym problemem i takim trochę diabłem, który tkwi w szczegółach, tak? Że pospieszamy się i jeden proces jeszcze dobrze nie dobiegł końca, a chcemy być już w kolejnym, tak? To nie do końca jest nasza wina, ponieważ żyjemy w takiej kulturze, która właśnie coś takiego premiuje i łatwo wpaść w tego typu właśnie pułapkę. Dlatego powiem tak, wszystko w swoim czasie i jeśli nie ma w was jeszcze takiej może odwagi, pazia buław, tak? Albo córki buław, jak tutaj jest napisane, nie ma w was jakby jeszcze tego głodu przygód, tak? Jak powiedziałem, tej odwagi, a może trochę naiwności, trochę takiej wiary, takiej ślepej wiary w przyszłość. Wolicie te kroki robić powoli, to też sobie na to pozwólcie, tak? Jakby bardzo ważne jest, tak myślę, połączenie się z tym swoim wnętrzem, ze swoją intuicją, ale też ze swoją osobowością, tak? Wiem, kim jestem, wiem, jakie mam granice i w ramach tych swoich granic będę działać. Nawet jeśli w przyszłości będę chciał albo chciała przekroczyć te granice, to też w ramach swoich możliwości, w ramach swojej osobowości, tak? Żeby trochę nie wpaść w pułapkę. Zobaczmy, co jest radą. Zobaczmy, co jest radą. <laughs> Ósemka buław, nie, siódemka buław, no właśnie, coś mi nie pasowało, że to jest siódemka. Że to jest ósemka buław. Dobra. Miej świadomość tego, w jakiej jesteś pozycji. Miej świadomość tego, jakie są twoje mocne strony i słabe strony, w jaki sposób możesz siebie chronić, kiedy jest taka potrzeba, albo w jaki sposób możesz jakby iść do przodu, tak? Wychodzić z tej strefy komfortu. A gdzieś to chyba istnieje, tak mi się wydaje, bo mamy karty, które każdy na swój sposób, bardziej albo mniej, ten temat strefy komfortu porusza. Szóstka kielichów to w ogóle jest taki szczęśliwy czas, taka idealna strefa komfortu, tak, jakby reprezentowana przez szczęśliwe dzieciństwo. Mamy wisielca, który też mówi o wychodzeniu ze strefy komfortu. Mamy pazia buław, dla którego strefa komfortu nie istnieje, bo on się wszędzie, wszędzie czuje dobrze i wszędzie się dopasuje. I mamy siódemkę buław, która polega na tym tak naprawdę, żeby tę swoją strefę komfortu, ten swój obecny stan, w którym jesteśmy, ochronić przed tym, co nas otacza. Przed tym, co nam zagraża, w sposób pośredni, bezpośredni, Mam wrażenie, że to są impulsy, które macie, które mają was pospieszyć do czegoś, może do podjęcia decyzji, może coś wam będzie mówiło, żeby wejść w ten rok z większym impetem, tak? Ale jest jakieś rozdarcie. Ja zasugerowałbym tutaj o tym, żeby pamiętać, że to rozdarcie jest nieprzypadkowe i nie ma się co pchać na siłę do przodu, bo możecie popaść też, tak myślę, tutaj może być taka przestroga tej siódemki buław w taką energię właśnie zbyt taką konfrontacyjną, nie? Zbyt defensywną, bo to jest bycie w defensywie. Okej, zobaczmy w takim razie wynik. Zobaczmy wynik albo taką ostateczną informację z talii kruków. Musiałem się trochę pogimnastykować, bo jedna karta wypadła mi pod stół i chciałem właśnie ją wziąć. I zobaczcie, co wam wyskoczyło. As buław jako karta wyniku. Dlaczego to jest takie ważne, że to jest as buław, tak? Niby znowu buławy, więc można by uznać, że ta karta wyniku mówi o przesunięciu, tak? Z tej takiej pasywności, introspektywności, statyczności w stronę ekspansji, w stronę działania. Ale to jest dopiero as. As, który jest dopiero potencjałem, zapowiada wszystko, co pozytywne, ale mówi jakby o tym, aby gdy wejdziesz w działanie, kiedy wreszcie się na nie zdecydujesz i zrobisz ten pierwszy krok, to to, co jest najważniejsze, to żeby to w tobie jakby funkcjonowało w pełnym przepływie energii, tak? W całkowitym połączeniu, żeby każde twoje działanie, każda twoja decyzja wychodziła tak poniekąd jakby z całego twojego ciała, z całej twojej osobowości, żeby móc stać się tym asem buław, a żeby to się stało, trzeba umieć to sobie tak dopasować do siebie, żeby być w tym autentycznym. Dlatego myślę, że ten as buław się pojawił jako wynik, żeby pamiętać o tym, żeby nie iść za daleko, tak? To nie jest siódemka buław. Nie jesteście być może jeszcze paziem buław. Na razie jest dopiero pewien potencjał w was, który pojawił się tutaj jako to przesłanie od asa buław, myślę, żeby trochę wlać w was optymizm. Tak? I takie poczucie, że okej, jesteście na dobrej drodze, wszystko się dobrze zapowiada, ale pewne rzeczy muszą być w kolejności się wydarzyć, tak? Nic tutaj nie będziemy przeskakiwać, nie będziemy nigdzie iść dalej, tak? Szacunek do siebie i kolejność wydarzeń w moim życiu, która ma nastąpić, tak? Wtedy wszystko działa dobrze, tak? Wtedy ja nie muszę się zmagać i nie muszę wisieć w tej niewygodnej pozycji przesadnie długo, tak? W nieskończoność, bo Bo to nie jest dobra recepta na sukces. To nie jest dobra recepta na szczęście, myślę przede wszystkim. As buław to zapowiedź szczęścia, tak? Czegoś, co się ma w waszym życiu wydarzyć, ale warto tego nie przyspieszać, tak? Żeby nie wejść na przykład w ten moment sukcesu za bardzo zmęczonym albo jakoś tak rozgoryczonym z tyłu głowy. Okej, dobra, słuchajcie, zostawiam was z tym czytaniem. Mam nadzieję, że było dla was inspirujące. Oczywiście zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania, do subskrybowania kanału. I cóż, dzięki wam wielkie za obecność tutaj i do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.